Pieprzysz, Geralt. Marszałek Raupenek to był wredny fiut. Ale to były też inne czasy.
Kazał wymordować wszystkie elfy w Loc Muinne.
Iorweth i mu podobni wycierają sobie tym gęby od lat. Podczas wojny podejmuje się różne decyzje. Po prostu.
Raupenek miał z pewnością straszne wyrzuty sumienia.
Znowu pieprzysz. Powiedziałem, że to fiut. Bronisz N C? Też mają krew na rękach. Wrany odeszły, musieliśmy ratować źródło mocy. Zachowaliśmy miasto pomnik. Elfie pierdolenie. W pobliskich jaskiniach znaleziono setki jaszczurzych kości ze śladami po mieczach. Zresztą myśl sobie co chcesz. Mnie interesują tylko obecni mieszkańcy tego miasta.
Czemu mi się wydaje, że zrobisz coś bardzo głupiego, kiedy tam dotrzemy?
Przede wszystkim znajdę tam lek na moje cierpienie.
Detmold był tylko narzędziem w ręku Henselta.
Detmold to parszywy morderca, a Henselt był królem. Zabiłem go. Do końca nie wierzył, że się odważę. Ja też nie. Nie rozmawiajmy o tym nigdy więcej. Nie mam pojęcia, czy zdołam wymazać.